Hej, siemanko, z tej strony Patryk040407. Witam was dzisiaj w Snowman Survival. O co krótko chodzi w tym trybie? No... Co? Okej, jestem bałwanem. Jeżeli jesteście uciekinierami, no to musicie uciekać, a ja jako bałwan muszę rzucać śnieżką. O, rzucać śnieżką i łapać innych i zarażać ich jakby. Takie trochę zombie. I uciekinierzy mają moce co jakiś czas, no i trzeba ich znaleźć i po prostu dopaść, co nie, z tej śnieżki. Także widzimy tutaj teraz osobę. To jest zimowy tryb ogólnie, ekskluzywny, więc stwierdziłem, że nagramy sobie, czemu nie. Kurde no. Mamy kompas. O, gościu złapał, dobra. Musimy dalej szukać ludzi. Tego kompasu prawdopodobnie nie powinienem tak używać, jak użyłem przed chwilą. Ale o! Mamy uciekinierów tutaj. Lecimy za nimi. Łatwo, dobrze, jeden jest. Drugi. O ja, dobra, mamy to. Ogólnie też zależy dużo od tego, jak bardzo chce się ludziom uciekać albo szukać, co nie? Bo jak widzieliście, tutaj jeden ziomek po prostu stał przede mną i czekał, aż go zarażę. Ale myślę, że może wam się spodobać ten tryb. Dlatego sobie go nagrywamy tutaj. Dobra, musimy uciec. Gdzie uciekniemy, słuchajcie? Możemy spróbować uciec na ten budynek. Tylko nie wiem, jak się tu dostać. Dobra, nie wiem, jak się tu dostać, szczerze. Może tutaj gdzieś uciekniemy? W dół, o. Czy on już goni? Nie wiem. On mnie goni. No chyba sobie jaja robicie teraz. Nie no, zostaw mnie. Jump pad? No nie wierzę. Oczywiście, że mnie musiał złapać pierwszego, nie? Oczywiście. Oczywiście. Kurde no, bez sensu. Dobra, trudno. No i teraz jesteśmy zarażeni i musimy szukać dalej. A chciałem wam pokazać te power-upy i tak dalej, ale oczywiście musiał mnie sfokusować, co nie? Wiadomo, wiadomo. No dobra, szukamy w takim razie.
Proszę bardzo. O, ale wysnajpiony, dobrze, let's go, let's go. No to mi się udało, słuchajcie. I nigdy nie potrafię trafić tymi rzeczami. Taki sam tryb jest ze slime'ami zresztą. Tylko że teraz zamiast slime'ów są po prostu śnieżki, co nie, no bo musi być zimowo, prawda? O! Ale snajpa, dobrze. Ej, dobrze mi idzie w tym trybie. W sumie. Dobrze mi idzie, tylko chciałem... O, klockowa mapa. Tylko chciałbym wam pokazać, jak tu się właśnie ucieka i jakieś power-upy do tych uciekinierów, a nie tylko gonienie bałwanem. Naprawdę. Serio? No, zaraz pożałujecie tego, słuchajcie. Ho! Dobra, to był błąd. Idziemy na tego gościa tutaj na dole. Zgubiłem go. Nie, tam jest jakiś ziomek. Parkurem go zniszczymy. I on się gdzieś tu... O my, oni są szybcy, no. Nikogo nie złapię przecież. Jak ja mam tam tych ludzi złapać teraz? Tego muszę gonić. No ale ciężko będzie złapać go, no. Kurde, no. O! Nie, nie złapałem, nie. Nie trafiam go, ja nie potrafię trafić tym czymś. O! XD. Właśnie to była jedna z mocy, ale chłop po prostu mnie nie złapał, więc... No to co mi to da, że ja tu wejdę, skoro on po prostu spadnie na końcu, no. Dobra, złapmy tego cwaniaczka, złapmy go. Kurde. Dawaj, cwaniaku, dawaj, no. Trzeba dobrze wycelować. Łatwo. Łatwo, dobrze. <laughs> Dobra, XD, to było przykre akurat. Dobrze. O! No i świetnie. Strasznie dobrze nam idzie, wam powiem. Tylko dlaczego te fajerwerki są takie głośne? Ale strasznie dobrze nam idzie. Tym bałwanem oczywiście. Tylko że samym bałwanem się tu nie gra, tak? Proszę dać mi uciekiniera. No. Ucieknijmy sobie tam gdzieś do góry. Może tutaj gdzieś?
Dobra, i chciałbym wam pozbierać power-upy i wam pokazać, tylko na początku ich nie ma jeszcze. Bałwan jest gdzieś tam. No, goni tam kogoś. Śmiesznie. O, zaczęły się power-upy pojawiać. Po tych fajerwerkach to słyszymy. Także czas szukać power-upów i wam kilka pokazać, co nie? <laughs> I nie natrafić na bałwana w tym czasie. Dobra. Tutaj mamy co? To jest leap. Czyli możemy spierdzielać przed bałwanem w taki oto sposób. To mamy swojego klona, czyli jakby jesteśmy niewidzialni, klona stawiamy. Dużo jest tych power-upów, tylko fajnie by było je pokazać w akcji jakiejś, co nie? To jest zwykła tarcza. Ale nawet nie trzeba się nią bronić, chyba mi się wydaje. Ona po prostu działa. Mamy kolejnego leapa tutaj. O. Tam mamy miecz, który jak uderzymy bałwana, to go stunujemy na tam jakiś czas. Ej, gdzie jest ten bałwan, kurde? Może na dole jest. Ta mapa ogólnie jest najcięższą chyba do gonienia. Jest pełno różnych takich... Tam jest ten bałwan, okej. Patrzcie. Ho! Spróbujemy go zestanować, co? Tylko nie wejdźmy w tą śnieżkę, co nie? Dobra, <laughs> zestanowałem go na 15 sekund chyba. To było potężne. Goni mnie, goni mnie. To uciekamy sobie tędy i wbijamy do góry, co nie? Po schodkach. Okej. O, złapali kogoś. <laughs> Jo, chłop został złapany i od razu wyszedł, widzicie to? O nie, najgorzej. Fireball nie wiem, co robią. Wiecie, strzelam fireballem i co? Nie, nie rozumiem fireballi. Tutaj jest większy speed jeszcze. O. To jest to znowu. Najlepsze do ucieczki jest decoy. Ale miecz jest taki skillowy. Miecz mi się podoba, no. Proszę bardzo, decoy i go nie widać ani nic. Kurde, gdzie te bałwany? 40 sekund, nie chciałbym teraz przegrać randomowo, bo będę bałwanem i nikogo już nie złapiemy raczej w tym czasie. Także pójdziemy się ukryć. To jest zarąbiste miejsce. Od razu jak ci tu ktoś dojeżdża, to od razu w dół idziemy, nie? O!
O nie. Trzech ludzi tylko zostało. Dobra, poczekamy sobie tutaj już do końca może. 10 sekund. Czyli udało nam się wygrać, słuchajcie, jako uciekinier. To też jest mega dobre. To też jest zarąbiste. Okej. Dobrze, świetnie nam poszło. Bardzo świetnie nam poszło. Zarąbiście. Tej mapy nie lubię jak uciekinier, wam powiem. Jest dosyć ciężka, bo nie ma takich kryjówek tutaj i jest mała dosyć, mi się wydaje. No co, tutaj na drzewa się nie możemy wspinać. Tam się nie możemy wspinać. Nigdzie nie możemy się wspinać tak naprawdę, tylko musimy tutaj siedzieć i umierać? Nie, dobra, tutaj ziomek wchodzi jakiś nasz, a nie bałwan. Możemy spróbować robić parkour jakiś dziki. Dobra, no nie, dziki parkour nam nie wyjdzie. Czekamy na power-upy i będziemy biegać. Już 3 osoby są bałwanami w ogóle. Na 3 minuty są chyba power-upy. Mhm. Tak, zaczynają się pojawiać. Także o, lipka sobie weźmiemy. No i co? I musimy tak manewrować, co nie? Niby jesteśmy szybsi od tych bałwanów, ale oni nas mogą wykrywać tymi trackerami, którego ja tam użyłem raz, ale nie wiedziałem, o co chodzi. Pierwszy raz dostałem tracker jako bałwan, bo tylko ten oryginalny może dostać tracker. Także no. Ciekawe, ciekawe. Tu mi jakiś bałwan dojechał, czy mi się wydawało? Jestem widoczny, no nie. <gasps> Ja pierdzielę, prawie dostałem. To było straszne. Tam mnie gonią. Weźmiemy sobie speeda większego. I uciekamy. Klona sobie weźmiemy, klon jest dobry. Dobra, ustawiamy tu klona. Tylko żeby nie wbiec, ok. Ok. Goni mnie tu jeden, no. Dobra, wysadziłem go w powietrze. Tylko żeby mnie nie trafił teraz. To jest chyba najgorsze miejsce, w które weszłem teraz. Ojej. Tędy sobie ucieknijmy. Jestem jako jeden z dwóch żyjących tylko, no nie. Nie, prosty tunel, co ja robię? Lip. Hop.
Biorę ten miecz. Ten miecz jest do dupy trochę, ale... Gdzie jest tarcza? No przecież tu była przed chwilą. Tarcza. Ściana tu. Ale rozpierdziel jest 60 sekund. Wszyscy mnie gonią. Nie, ekwipunek włączyłem. Co ja robię? Nie, no i mnie złapali. No nie wierzę. Ale wszystkich złapali, dobra. Ale nie szło mi najgorzej. Tutaj w środku jakbym ścianę im postawił, to by było mocne. To by było dobre, nie? Dobra, idziemy na tą mapę. Tamta mapa ogólnie jest najgorsza, mi się wydaje, ze wszystkich. Ona jest taka najmniejsza. Tu się przynajmniej coś dzieje. Mamy jakieś budynki. Mamy jakieś drzewo. Naprawdę. Chłop wyszedł i jestem snowmanem i pobiegłem jako jedyny w inną stronę. Nie doleciało. Jak walniemy, to powinniśmy to dostać z powrotem? Nie, jednak nie. Okej, rzucamy na oślep. Może akurat ktoś dostanie tym. Wbiegam w to i dostaję. Okej. No nie wierzę. Dawaj go. Okej, mamy. Mamy pierwszego. Idziemy dalej. Tutaj ktoś się wspinał. Za chwilę mamy drugiego. Uciekł już, dobra. Tutaj jest jakiś ziomek. Tego tu musimy złapać. Ajaj, dobra, biegniemy za tym, bo jest bliżej. Zaraz dostaniemy to. No nie. Okej. Zróbmy sobie to. Okej. Tam jest chłop jakiś, tak? Czy mi się wydaje? Co? Ej, no ja nikogo nie widziałem. Z tego kompasu. Bez sensu. O nie, tu jest, dobra. No i ładnie. Jestem świetnym bałwanem, ale uciekanie mi idzie jeszcze tak średnio. Dobra, ten gościu jest dobry nawet, z tego co widzę tutaj. Tylko proszę, niech nikt nie wychodzi. Tutaj no sobie już, ale niech nikt nie wychodzi. Jak ktoś wyjdzie, to niech przynajmniej ja nie będę bałwanem. Pierwszy raz widzę tą mapę chyba. Dobra. Bałwan gra. Kurde, ej, zarąbiste, to są parkury jakieś.
No nie gadaj, że idziesz na nas, przestań. Dobra, nie, nie idzie tutaj. Nie! No i po mnie. Nie, proszę, nie. Dobra. W niektórych miejscach można sobie tak zbagować, że tak powiem. A w niektórych jest ciężko, ale... Tu coś słyszałem? Jakiś power up? Coś takiego? Ej, kurde, bo tu na dach jeszcze można wyjść. Na dole jest pełno. Dobra, skaczę. Power upy są zarąbiste. Ej, spróbujmy wysadzić jakiegoś bałwana w powietrze. Musimy być blisko dosyć. Wtedy używamy. I go wybombiamy. <laughs> Wybombiło go. O nie, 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 nie. Nie. No, zachciało mi się, nie? I zachciało mi się, kurde. Power upa użyć. No unlucky, no. Ostatnia osoba została, więc nie jest tak źle jeszcze. 2 minuty zostały, więc powinniśmy ją złapać. Tylko nie wiem, gdzie ona jest. Nie mam pojęcia, gdzie ten ziomek jest. Pomyślmy. Tu nigdzie go nie ma. Może być gdzieś na dole też. Dołu nie zwiedzałem jeszcze. Także no... Ciekawe, gdzie się ukrył. Może ktoś go goni już. Dobra, chodźmy na dół tutaj. Może gdzieś tu będzie. To jest jump... O, dobra. To jest jump boost w ogóle. Żebyście się jeszcze zastanawiali. I dobra, zagramy sobie ostatnią giereczkę. Myślę, na tej samej mapie, więc może być ciekawe. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Tylko teraz bez jakichś udziwnień. Znaczy, no te udziwnienia są takie, wiecie. Pod kontencik po prostu, prawda? Pod kontencik. Chłop się nie rusza. O! Naprawdę? Nie no, chłop nie ogarnia. A dobra, ogarnia, dobra, dobra. Nie no, bo jakby była taka gra, że nic się nie dzieje, bo chłop nie może nikogo znaleźć, no to... Albo awczy, to jeszcze gorzej by było. O kurde, tu jest. Power upy. Dawać, dawać, dawać. Tu gdzieś słyszałem power upa.
Ziom ma tyle osób do znalezienia i tak używa tego oka, nie? Każdy biega wokół niego, a on se oczu używa. O! Tu mamy jump boostik. Spróbujemy go wywalić znowu w powietrze? Co wy o tym sądzicie? Wywalony w powietrze został. Dobrze, nawet się nie skapnął. Leci dalej tam. <laughs> Najlepszy jest ten miecz, bo on wtedy nawet nie może rzucić. O kurde, dwie osoby są już. Teraz sobie tego decoya zostawię, wiecie? Włączmy sobie F5. Nie, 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 nie. Nie no, wszędzie tu są ludzie. Okej. Dobra, teraz mnie nie powinni móc hitnąć. Wywalmy go w powietrze i spierdzielamy dalej. Tarcza. Okej. Tutaj mamy lipa w razie czego. To no, nikogo nie ma. Wespnijmy się w takim razie tu, jak mnie nikt nie widzi. I się tu ukryjmy na tym dachu. Dobra. Jesteśmy sobie z ziomem. Minuta została. No nie ma szans, że będziemy złapani, nie? Biegnie tu chłop. Spadłem. <laughs> To na razie, ziomeczku. Dobra, nie goni mnie. <laughs> To było... Lip, szybko. Nie, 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 nie. Tarczę wezmę. Okej. Już jestem bezpieczny przez 15 sekund. Może się wespnę? Jeszcze jedną tarczę wezmę. I się wespnę tutaj do góry. No i wygrałem. Co? Jak you are the snowman now? Nie no, to jest scam. Miałem tarczę przecież. Ale dobra, trudno. Może dwie śnieżki mnie? Nie wiem. Nie wiem, jak działa tarcza, nie? Więc... Dobra. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeszcze halloweenowy ja, ale mam nadzieję, że w następnym odcinku już będę miał te świąteczne czapki. Trzeba pozbierać tutaj ten Snowman Hunt, jak widzicie. Dzięki za oglądanie wszystkim. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć.